Gdzie jest Goplana nasza królowa?
Śpi jeszcze w gople.
I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła.
O, zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę nie kradnij. Eee, pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem.
Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana. I patrz, patrz, lekka i gibka skoczyła z wody jak rybka.
Ona ma wianek na głowie, czy to kwiaty, czy sitowie?
O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki, kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki.
Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać.
Więc uciekaj, ja się bawię.
Narwij mi róż, chochliku. Poleciał mój wianek.
Już się zaczyna praca.
Czy to jeszcze rano?
Pierwsza godzina wiosny.
Gdzież mój kochanek?
Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. E, winąć tęczę kolorową albo budować pałace?
Nie.
Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek, czy ci przynieść pereł sznurek?
Skierko miły. Ja się kocham.
W czym się kochasz? Poszlij skierkę, a przyniesie ci kochanka. Do przyszłej wiosny poranka, do drugiej kwiatów wieku.
A! Ja się kocham. Kocham się w człowieku.
To ludzkie czary.
Tej zimy, gdym usnęła, na skrysztalonym łożu światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony. Nagle okropny krzyk. W przełomkę człowiek pada, na moje upadł łoże. A czy to światło podobne barwie róże, które świeciło w moim pałacu szklistym, czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńcem ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać.
A serce moje rozdarł krzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się. Kwiaty <laughs> to nic przy jego licach, gwiazdy <laughs> gasną przy jego jasnych oczach. <gasps> Kocham, kocham!
Ktoś idzie tutaj lasem.
To on, to on, mój miły! Bądź niewidomym, Skierko.
A, coż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
Nic sobie.
Miły, nic sobie.
Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwe się grabiec.
Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie?
Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku.
Proszę cię, panie grabie.
Wolno mówić grabku, panie grabku.
Któż jesteś?
Aśćki z panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany. Ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzępolił. Do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę. A miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiwał. I mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham gorzonne.
I uciekam od matki.
Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. Luby, ja cię kocham.
Coż to za dziewucha? Obcesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta. Panie Grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż Grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sianie dadzą pocałować.
Czy mię kochasz, mój miły?
A, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa.
Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego, że spadł li jej jeden listek u serca kwiatu, nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie nigdy nie kochana.
Coś wać panna jak mniszka.
Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki.
E, pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O mój luby!
Dali Bóg, fu, pocałowałem.
Więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior pod wielkim modrzewiem. Będziemy razem marzyć przy księżycu.
Nie wiem, co powiedzieć babie.
Ty smutny, ty niemy. O, my z tobą będziemy szczęśliwi.
Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze.
Czemu?
Bo ja nie lubię wody jak wściekły.
Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny.
Lecz ja nie lubię malin.
Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty. Więc przyjdź co wieczora.
A tego to już nadto, co za nudna zmora, nie przyjdę w żaden wieczór.
Dlaczego?
Za borem pewna dziewczyna czeka na Grabka wieczorem.
Dziewczyna?
Tak, dziewczyna.
Czy piękna dziewczyna?
A co pannie do tego, zwie się Balladyna.
Siostra Aliny? Córka wdowy? Ale ona złe ma serce.
Wać panna widzę coś szalona.
Ech!
Niech słońce zagaśnie. Jeśli mi cię kto wydrze, kochanku, ty jesteś moim, moim, moim wiecznie.
A któż ty jesteś, co każesz?
Królowa fali, Goplana!
Ej, w nogi, Jezus Maryja, com popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną!
Niech słońce gaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo, niechaj róże więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach, wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko, chochliku! Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem? Aniołem!
Nikasz, ciekawość, szczera moja skrucha, biały powoju kwiatek uszczknąłem i końcem różka włożywszy do ucha słyszałem, przez wiatr.
Gdzie chochlik?
Ciągnie się z wiankiem.
Mm. Ach, wstydź się, chochliku! Patrz, coś ty narwał. Chwasty, pokrzywy, brzydkich piołunów, koniczyn, trawniku.
Pozwól mi pani, niechaj go wysiekę za taki wianek.
Ej, ja cię urzekę.
Cii! Słuchajcie. Słuchajcie mię cicho, diabliki. Oto chochło. Polecisz za moim kochankiem. Idź przed nim, przy nim, za nim, jak skoczne ogniki i błąkaj po murawach, tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy, rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź.
Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie.
A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy stracha. Ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży. I kareta złotem błyska i pięć mraków w zaprzęży. Cztery karchi klacz biała, przodem lecąc iskry ciska, a na mostku wypróchniała leży belka, drżąca, śliska. Czy rozumiesz?
Wywrócić?
<laughs> Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ni koniom.
A potem?
Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym, zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby Skierko, dziecię moje.
Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie.